ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה.
אמן.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל הישועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. מעוז צור ישועתי, לך נאה לשבח, תיכון בתפילתי, ושם תודה נזבח.
לתכין מטבח, מצרם נבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tradycji stało się zadość, zapłonęła nasza wspaniała Hanukija. Możecie ją Państwo podziwiać dzisiaj w pełnej krasie, bo to ostatnia świeca, więc wszystkie świece są zapalone. Dziękujemy Państwu wszystkim bardzo serdecznie za dzisiejsze tak liczne uczestnictwo w tej wspaniałej ceremonii.
A freilichen Chanukah, Chanukah Sameach, Wesoły Chanukah. Wyjątkowy dzień, ponieważ to jest ostatni, zaczynamy teraz ostatni dzień Chanuka. I tak jest prawdziwy twarz Polska. Wszyscy jesteśmy razem. Jak było tutaj przedwczoraj, kto zgasił nasz świeczki chanukowe. I od razu co robiliśmy? Jak była reakcja? Zapaliśmy jeszcze raz. I to jest symbol naszej historii. Nasz tutaj to znaczy żydowska historia, nasz to jest polska historia. To jest nie jedyny raz w historii, który kto starał zgasić nasze światło. Ale zawsze polski i żydowski historia, my zawsze będzie zapalić świeczki jeszcze raz. Nie mogę zgasić nas, ponieważ stoimy razem. Freilichen Chanukah, Wesoły Chanukah.
Serdecznie dziękujemy rabinowi Schudrichowi. A teraz o zabranie głosu poproszę rabina Szaloma Dowber-Stamblera ze wspólnoty Chabad Lubawicz Polska.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo, wesołej Chanuki, naprawdę wesołej Chanuki. Święto Chanuki, słowo Chanuka po hebrajsku to jest rdzen słowo chinuch. Chinuch, wychowanie. Są dwa słowa po polsku. Wychowanie i edukacja. Edukacja to jest zdobyć wiedzę. Wiedzieć jak najwięcej i wtedy mieć dobry zawód. Wychowanie to po prostu penetrować u dziecka dobre cechy.
I świadomość do tego, że on nie jest jedynym na świecie, są inne osoby. Jest coś takiego, które się nazywa wolność religia, wzajemnego szacunku, tolerancję. I od dwóch dni ja widzę tutaj ogromna fala tolerancja, coś niesamowite. I dziękuję pana marszałka za kolejny raz zaproszenie. Ja sobie myślałem, kiedy zapaliliśmy dwa dni temu, że to już siedemnasty rok z rzędzie i za rok będzie osiemnaście. A osiemnaście to jest bardzo, bardzo pozytywna liczba w tradycja żydowska. osiemnaście to chaj, to życie. To jest dokładnie to, co my potrzebujemy, żyć i być związane z te bardzo podstawowe wartości. Wartości takie, które mówią, że mrok, nie będziemy z nim walczyć fizycznie. Nie ma jak. Nie ma po co. Mrok będziemy rozpraszać przez światło. I, na, i szczęścia mamy, że mało światło może rozpraszać dużo mroku. I to jest ta ceremonia. Zapalenie świec chanukowe, zapalenie światła, tolerancja, wzajemnego szacunek i wolność religii w pełnej tego słowa znaczenie w sposób taki, że jeśli chodzi o dobra, nie będziemy zadowalać się tym, co robiliśmy wczoraj. Pierwsza noc Chanuka zapaliliśmy, jedna świeca, było piękne. Na drugi dzień dwa, dwie świece. Na trzeci trzy, aż dzisiaj wieczorem osiem. Osiem świec to w, w judaizm, w kabale to jest symbol nadprzyrodzoność, nieskończoność, coś nieograniczone. Bo każdy z nas, każdy człowiek na świecie, który został stworzony na podobieństwo Boga, ma dobra nieograniczone, które powinien odkryć i udzielić z innymi. Raz jeszcze serdecznie dziękuję za pańską mobilizację w tej sprawie w sposób piękny. To jest po raz pierwszy też, że prezydent i marszałek są razem na zapaleniu świec chanukowych. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy rabinowi Stamblerowi. Drodzy Państwo, przystępujemy do ceremonii zapalenia świec. Bardzo proszę szanownego pana prezydenta, pana marszałka i panią marszałek o podejście do Chanuki, a pana marszałka Szymona Hołownię poproszę o zapalenie środkowej świecy.